Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnej recenzji napojów na kanale. Napojem recenzowanym dzisiaj będzie Coca-Cola dietetyczna. Yy, także jedną kolę dietetyczną recenzowaliśmy, była taka no, ciekawa w smaku, bo nie była, nie miała kalorii, nie miała cukru. Yy, po prostu nie smakowała jak kola, ale yy, nie, nie znakiem tego, że jest, była paskudna, bo była bardzo dobra. Coca-Cola też będzie taka pyszna, zobaczymy. Ta też jest dobra. Ma nawet podobne smakiem do tamtej. Jeżeli ktoś nie lubi cukru ani kalorii, ta kola jest specjalnie dla niego. Jeżeli ktoś nie lubi oczywiście bardzo słodkiej coli, no to to sześć na dziesięć. Jeżeli lubicie oglądać u mnie recenzję takich napoi, strzelcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten, udostępnijcie ten film znajomym. Ja zapraszam was także na, na poprzedni film, na następny, do następnego, na razie, cześć, hej hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, także elo.